Ze słodkiej bajki zapraszamy Was w Trzech Świnkach. Cześć, jestem Adam Salek. Dziś witam Was w Trzech Świnkach. No po prostu tak. Żyła sobie miejsce świnki. Żyły sobie świnki i wtedy miały zwierzęta bardzo, bardzo złośliwe. Jedna krowa w nocy robiła mu, mu. Wtedy kura robiła głośno w ręku kukuriku, kukuriku. A pies i kot miauczeli ze strachu, ze zgłodnienia. Hał, miau, hał, miau, hał, miau. I wtedy świnki pomyślały, że opuszczą dom. Zbudowały świnki. Świnki myślały, że muszą zbudować domek na takiej, takiej pięknej, pięknej łące. Wtedy świnka zbudowała dom, dom i to specjalny z tulipanami. Druga świnka zbudowała domek słon. Trzecia świnka zbudowała z murów i był bezpieczny i z klamką otwarty. Wtedy w dolinie pojawił się wilk. Jak go zobaczyła świnka z okna, z bezpiecznym domkiem, zamknęła kłódkę i otworzyła, i potem otworzyła okna. I wtedy wilk dmuchnął do świnki. Świnka uciekała, uciekała, uciekała do domku. I znowu dmuch. Bo wtedy trzy świnki poszły do domku drugiej świnki i zeszły przez okno i zamknęły na kłódkę drzwi i okno też na kłódkę. Otwórz, bo ja dmuchnę. Fu, fu. I nie było. Fu, fu. Nie było. Fu, fu. Nie było. Fu, fu. Nie było. I wtedy wilk, i wtedy nie było komina i żyli długo szczęśliwi.